Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo, Zatoka Puck. A jesteśmy już po szczepieniu całego gołębnika. Już gołębie od wczoraj wieczorem były połączone. Dzisiaj ich nie wyganiam. Po prostu je mogą wychodzić te, które chcą, bo tu jeszcze jest troszeczkę takich późnych, nie chcę ich wyganiać, niech się uczą. Za chwilę je też będę wołał. One już od rana są wypuszczone. Też już troszeczkę na dyscyplinę będzie trzeba wziąć, choć mówię nie, nie całkowicie, bo mówię, jest to tro, troszeczkę tych gołębi e, młodszych. No wyłapałem wczoraj wszystkie obce, muszę wam powiedzieć, wyłapałem e, sześć gołębi obcych e, i dwurocznych, i dwulatków, i jednego młodego. Wywiozłem je <laughs> stąd do Kosakowa. Rano całe wszystkie siedziały i czekały. E, I czekały na wejście. Nie wiem, co z tymi gołębiami się dzieje. No takie wypasione już te ptaszki są. Powinny odejść do domu, ale jakoś im, chyba im się tu spodobało. Będę musiał gdzieś dalej wywieźć. Jak ktoś przyjedzie, to mu je zapakować, bo są z całej Polski gołębie. Tutaj, tak jak wspomniałem, jest już wszystko, o, proszę bardzo, połączone. Nie wyganiam, one sobie mogą wejść, wyjść, e, kiedy chcą. Tutaj jest zawsze już przygotowana karma na te gołębie. Jak będziemy wołać, w każdym korytku jest, jest karma przez cały gołębnik i tak się uczą. Wtedy je wołamy, one wchodzę z wiaderkiem do środka, wołam, otwieram drzwi, tam dosypuję karmę i one wszystkie zjadają. Który się spóźni, no nie będzie jadł. Który się spóźni, nie będzie jadł. Dzisiaj czeka nas jeszcze sprzątanie. Ale też nieuniknione. E, tak o. I tu mamy, tu mamy, o, jest znowu jakiś jastrząb. Chyba nie, ale mówię, no z tym jastrzębiem też jest udręka. E, jastrząb i hodowcy. No muszę wam powiedzieć, że jest gołąb u mojego kolegi, powiedzmy, od kilku dni i czekam na zgłoszenie, ale go nie zgłosił. Inni mi powiedzieli, że jest u niego. No jest to trochę takie przykre. Przykre, bo to jest super hodowca, czołowy hodowca. Ach, szkoda słów. E, szkoda słów. Gołąb od soboty, niby u niego. No szkoda. Tak się kończą znajomości, wam powiem. Tak się kończą znajomości. Ach, jakbym mu powiedział, ale...
O. I mówię, za chwilę zacznę je wołać. Po szczepieniu jest wszystko ok. Eee, z jednym gołębiem jest problem, ale to gołąb praktycznie dzisiaj będzie usunięty. To jest ze starszych gołębi. U mnie szczepiony, niby u hodowcy szczepiony, a dostał typowego param, typowe paramyksowirozę. Dzisiaj go usunę. Nie lubię tego robić, ale kurde, no jestem zmuszony. Gołąb. Wczoraj trochę takie objawy trzęsiawki, dzisiaj już normalnie kręci głową. Nie wiem, no. No ale na taką masę gołębi to co chwilę coś się dzieje. Co chwilę coś się dzieje, co chwilę jakieś, mówię, komplikacje z jakimś gołębiem. To jest chyba nieuniknione, tak jak w wszystkich dużych stadach. Tak to już bywa. W sobotę już będziemy wyganiać wszystkie gołębie. Będziemy też robić przysłonę, e, przysłonę przy antenach, bo jak już mówię, wchodzą e, te starsze na zawołanie, to po prostu bez tej przysłony jeden na drugim wskakuje, czyli też statystyki nie zawsze je e, i anteny nie, nie zawsze je wyłapią, czyli na statystykach nie będzie ich e, widać. Bo mówię, to jest jeszcze tak podniesione, że jeden na drugiego wskakuje, ale je troszeczkę zaraz e, zrobimy małą przysłonę. O, jedna grupa, druga grupa. Te starsze to praktycznie mogły być już wy, wywożone. Na drugi rok troszeczkę inaczej zrobimy przyjęcia gołębi szybsze, nie te późniejsze gołębie, prędzej zakończenie. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie z tymi wysyłkami już wyjaśnione, czyli może zrobimy troszeczkę inaczej. Szybciej loty się zaczną, młodych więcej tych lotów, ale to mówię, wszystko zależy od tego, do kiedy będą przyjmowane. Bo tu mówię, te niektóre bardzo intensywnie, mocno już latają, one, mówię, jeżeli jeden gołąb jest już u mojego kolegi, <laughs> kolegi, no, zgłoszony z dziewięć kilometrów stąd, no to one już sobie tam potrafią latać. No. O. Teraz nalejemy im wody, karma jest przygotowana, teraz wiaderko i będę wchodził i je wołał. Do usłyszenia. Dobry lot.